Jestem Marianna. Mam sześć lat. Jestem z Ukrainy. Beskidy. Co to jest? Dla prawie każdego są to góry. I tylko góry. Piękne góry. Wspaniałe góry. Mama opowiadała mi, że Beskidy to pasma górskie, które istnieją w czterech krajach. Są to Polska, Ukraina, Słowacja i Czechy. Chyba każdy to wie, ale wiem więcej. Moje serce wie więcej. Moja dusza wie więcej. Dla mnie Beskidy to nie tylko góry. Beskidy to bezpieczeństwo. Przybyliśmy tu z miasta bombardowanego przez wrogów. Beskidy to moi nowi przyjaciele, z którymi zaprzyjaźniłam się w przedszkolu. Beskidy to urocza przyroda i czyste powietrze. Uwielbiam chodzić na spacery. Beskidy dla mnie to bardzo życzliwi ludzie, którzy przybyli do mojej rodziny z pomocą.
Jestem jeszcze bardzo mała. O historii Beskidów opowiedzieć nie mogę. Nie mogę mówić o tradycjach, ale z całą pewnością mogę powiedzieć, że zawsze będę ciepło i z wdzięcznością wspominać Beskidy i Ślemień. Dzięki, Beskidy. Dziękuję Wam, życzliwi Beskidzianie. Jestem Marianna i kocham Was wszystkich.